Ja jestem Albert, a to jest Minecraft. Dzisiaj będziemy... Dzie- dzisiaj gram na przetrwaniu i taki mam pomysł, żeby sobie zrobić taką jakby... Jakby takie odcinki z przetrwania. I z Mateuszem, ale dzisiaj go nie ma. Coś mówił, że go nie będzie w tym tygodniu. Na ten weekend, więc... No więc... Więc go nie będzie. No właśnie, w ogóle to po co ja zabijam siekierą i ją marnuję? Nie lepiej sobie zrobić po prostu o, patyczek i, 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 i mieczyk. Nie lepiej. O, i teraz właśnie tu są ładne krówki. Zobaczcie, ile to jest krówek. Tu, tu, tu. No więc te wszystkie krówki mam plan zabić. Mieć dużo jedzonka. Ej, nie dałam jedzonka. Co za brzydka krówka. W ogóle niedawno mi wyszła aktualizacja do Minecrafta, z czego bardzo byłem zadowolony, bo czekam na takie aktualizacje, jak wychodzą raz po raz, bo jak widzieliście, z tego serduszko takie lecą. O, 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 tu, o, widzieliście to? I byłem bardzo zadowolony, bo różne nowe rzeczy wychodzą i wyszły. Ale no już dawno była ta aktualizacja. Nawet sporo, może z tydzień temu. Coś takiego. dwanaście mięsa, ale to za mało. Nie, bo ja tak mam taki plan, żeby teraz uzbierać, uzbierać jedzenie i sobie gdzieś wyruszyć na jakąś podróż. Bo jedzenie jest najważniejsze. Nie. Nie chciałbym tak marnować, jakby to się mówi, jedzenia. Nie. Surowego jedzenia nie, nie chciałbym jeść, bo to za mało energii dodaje. Jakby ty, o, tych mięs, mięs, tych, tych, tych tu, o, po prawej tu stronie. Na tym pasku. I a pieczone chyba dodaje więcej, więc wolę sobie piecyk zrobić i tego więcej dużo uzbierać, żeby potem O, i w ogóle owce to będą na łóżko się przydadzą. Chodź tu, owieczko. Ej, jak? <laughs> O, tam mam. Ten. Chodź tu, świnko. No, widzicie, już wszystkie zabiłem. Ale super to było. O, nie, jeszcze nie wszystkie. Sekunda. O, trzy, dwie krowy i jedna świnka, więc razem trzy zwierzątka. O, wyspa grzybowa. Może tam się... Co to tam jest tam? Co tam jest? Ja tam muszę iść. Prędko. W ogóle super mapka. Wszystkie trzeba pozabijać i będzie fajnie. O, tu mięsko, mięsko. O. Nie, no nawet trzy, ale w sumie... W sumie mógł sobie jeszcze dorobić. Ale to już. Chyba ta aktualizacja na... O. Wyszła na... Na te serduszka, że lecą, bo chyba wcześniej nie leciały. O, widzicie? Serduszko lecą. E, czym ja biję? Yy, kilofa nie mam. To idę sobie zrobić kilof. Ale przy okazji sobie zabijemy tą świnkę. Na kilof. Yy, to taki spoko. O, chodź tu, chodź tu. Tyle tu zwierząt. Polana zwierząt, normalnie. Chodź tu. Co ona dostała? Padaczki jakieś. O, węgiel chyba gdzieś zauważyłem. Więc weźmy sobie tę siekierę, bo siekiera tu mi jest niepotrzebna. O, węgiel. Węgiel. <coughs> O. No właśnie, w ogóle będzie do piecyka potrzebny. No co za super mapka, nie? To dla, dla uproszczonych. Także nie wziąłem tryb, trybu uproszczonego, ale super mapka mi się zrobiła. Bardzo wszystko jest łatwo zdobyć. Pełno zwierzyny, węgiel, dużo skał w ogóle do piecyka, do jaskini. O, i ten na piecyk. O, jeszcze tu jesteś.
Dobra, spoko. Możemy... O, o, o. A! A masz, masz, masz. Nie, ja uciekam, bo ja zginę. Ja nie jestem taki dobry w tym, w biciu. Aha, szybko trzeba sobie zrobić jakiś domek. No właśnie. Już na wyspie. Hmm. Pół, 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 pół. Taki mały domek sobie zrobię po prostu. Drewno. To jest taki będzie krótki odcinek, więc... Więc będzie krótki. W następnym odcinku dokończymy sobie tą przygodę. I jak nie zapomnę oczywiście, bo mam taką pamięć, że... Nie no, żartowałem, ja nigdy nie zapomnę o, o tym, żeby nagrać drugą serię Minecraft! Przetrwanie! Hashtag dwa. Dobra, tam drzwi są niepotrzebne. No, normalnie, drzwi są niepotrzebne. A, szybko! Nie. A, to jest wykarszowane, szybko. O nie! Teraz będę musiał być spokojny. Ponieważ jak on mnie zaatakuje, to będzie po mnie. Klapa będzie. Ciekawe, gdzie się w ogóle odrodzę. O, tam widzicie to białe, bo ja w ogóle na kamień nagrywam i to się odbija od... Czekajcie, może... O, nie. Jest. Dobrze, ale co tam? <laughs> Nie wiem, czy wam to przeszkadza. O, może rękę. O, lampę to postawię. Szybko. Lampę. A, nic to jest takim. A dobra. Więc... Aha, mam cztery drewno, ok. Sobie szybko zrobię drewno. Szybko, bo zaraz przyjdą duchy. Tam jakiś Ender. Jesteś tam? Creeper. A, szkielet. A, pająk! Wyjazd, ty gnojku jeden. Nie, zginę. Nie, nie. Yes!
Jest! Jest! Szybko! Nie, ja zrobię... No super. Dobra. Goni go pies, no super. Łóżko. Najważniejsze jest łóżko w nocy, bo bez łóżka to mogą nas zaatakować potwory. Nas nie może, super. Wow. O nie. Szybko, szybko, szybko. A, dwóch mi zabrakło. Szybko. Tylko dwa. No idź, wyjazd, wyjazd tym samouczkiem. O, dzień dobry. Dzień dobry. A, nie, gdzie ja idę? A dobra, no spokojnie. Dobra, raz, dwa, raz, dwa. O, raz, dwa i akurat, akurat dwie klocki mi bra-, dwa klocki mi bra, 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 brakowały. No jak tu wejść? Zaraz zginę. Nie chcę się marnować jedzenia na takie coś, ale jak będę ginął, no to zmarnuję jedzenie. Nie, marnuję jedzenie. <laughs> Widzieliście. Widzieliście. Jest. Nie chcę tracić czasu na zabijanie zwierząt. Takich, które mi chodzą koło domu i mnie tak wkurzają. Dobra, to ty się smaż. A my sobie budujemy domek. W ogóle domek dokończę w następnym odcinku. Będzie bez okien. To jest na tyle w tym odcinku. Pierwsza część budowania domku. Dużo zwierząt. O Jezus! Dużo z... Ile tu jest? To jest, to jest chyba pastwisko. Dużo zwierząt. Tak nazwę ten odcinek. <laughs> Dużo zwierząt. Przecież jak? Przed chwilą wszystko zabiłem, a tu się znowu, kurde, trzy krowy zrespiły. Ja, ja tu zostaję, ja stąd nie wychodzę na żadne wyspy. Może jak będą tu dużo potworów. Dużo zwierząt i dużo potworów. Więc to na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Do widzenia.